Michałowice koło Krakowa, 26 marca 2022 roku, godzina 4:53. Przekaz numer 1172. Proszę o znaki, znaki otrzymałem. Bóg Ojciec. Jam jest, który jest, Bóg Ojciec, pierwsza osoba Trójcy Świętej. Kochane, umiłowane stworzenia, miłe mojemu świętemu, ojcowskiemu sercu. Kocham was niezmiernie i pragnę, abyście stale podążali za głosem Bożym, nauczyły się go rozpoznawać, nie dały się zwieść mamieniem złego ducha. Pozwól, drogie dziecko, że to ja dziś przekażę słowa Bożej woli. Tak bardzo mocno ze wszech miar was kocham, tak bardzo mocno spragniony jestem waszej czystej, świętej miłości, lecz kto mi ją da bezinteresownie? Im więcej dacie dla mnie dobrowolnie od siebie, tym więcej ja wam dam od siebie. Postaraj się, człowiecze, nie przywoływać do swoich myśli zła, nie myśl o nim, nie rozważaj go, bo przez to przywołujesz do siebie demony, które z chęcią tworzą w twojej głowie zmodyfikowaną, a tym samym demoniczną retrospekcję. Zauważ, że to, co było w twoim życiu, ponownie się nie wydarzy. Ufajcie, słodkie dzieci, bo wart jestem każdego zaufania. Ja nigdy nie kłamię, nie wypowiadam półprawd, które także są kłamstwami, jestem samą świętością, zawsze mówię tylko prawdę, taką, jaką ona jest, bo moje każde słowo ma moc stwórczą. Jestem, który jestem, wczoraj przez Maryję przyjąłem tę nędzną modlitwę, akt poświęcenia Rosji i Ukrainy niepokalanemu sercu Maryi. Choć wszystko jest mocno pokręcone, a masoneria ukrywa swoje prawdziwe cele, to akt ten oddał narody, w których rządzi szatan, w ręce Maryi. Ja już dawno wszystko złożyłem w ręce Maryi, gotowy jestem na spełnienie każdego jej życzenia. Nie chcę, aby ktokolwiek się potępił, ale aby żył wiecznie w niebie. Szatan dąży wprost przeciwnie, do tego, aby wszystkich potępić, wepchnąć w czeluści piekła każdą duszę. Wielu z tych, co zginęło teraz na wschodzie po obu stronach, niestety poszło do piekła. Powodem takiego wyroku była duża ilość grzechów i całkowity brak żalu za grzechy. Do końca swoich chwil nie chcieli służyć mnie, lecz ojcu kłamstwa, którego namowom ulegli. Wykonany akt otwarł Trójcy Świętej i Maryi bramę, którą wejdę z moimi łaskami, a szatan i jego sługi będzie pokonany. Maryja podjęła już pierwsze kroki, by wszystko zmienić. To, co się wczoraj stało, znacznie złagodzi uderzenie na świat świętej, Bożej sprawiedliwości. Choć szatan się starał, to modlitwy wkładane do Bożego skarbca sprawiły, że otworzyło się serce Jorge, który obecnie pełni rolę papieża.
Szatan i masoneria planowali co innego, wyszło co innego. Chcę wam uświadomić, że wasze wszystkie modlitwy, posty, ofiary i pokuty mają dużą moc i uczynię nimi cuda, na które czekacie z utęsknieniem. Tylko modlitwa, posty, ofiary i pokuty oddawane do Bożego Skarbca będą mogły wpłynąć na zmianę nastawienia serca. Nadchodzi czas, kiedy to Benedykt XVI i Franciszek niebawem będą wezwani do wieczności. Módlcie się, aby plan złego ducha mógł być zniwelowany, a wcielony plan ratunku duszy Jorge. To, co uczynił, uratowało jego wieczność. Módlcie się, aby wycofał się z licznych błędów i herezji, które do tej pory wprowadził i jeszcze wprowadza w życie, by złagodzić na tyle, na ile to możliwe upadek Kościoła Świętego. W sposób szczególny teraz módlcie się za polskich hierarchów, szatan kontroluje ich w znacznym stopniu. Tylko wasze modlitwy sercem, szczere i pełne posty, składane ofiary do Bożego Skarbca będą mogły zdziałać cuda. Sprawa idzie dość wolno, bo zbyt mała liczba osób napełnia naczynie prośby waszymi modlitwami, postami, ofiarami, pokutami i wynagrodzeniami. Wasz trud i wysiłek nie idzie na marne, jest bardzo dobrze wykorzystywany. Od autentycznego, niekłamanego nawrócenia polskich biskupów i kardynałów zależy los polskiego Kościoła. Zastanów się, biedny biskupie i kardynale, za kim idziesz? Komu służysz? Własne wyobrażenie pełnienia woli Bożej nie jest tym samym co pełnienie woli Bożej, to stawianie siebie samego w miejsce Boga. Nie bądź głupcem, bądź roztropny, idź za głosem Bożym, a nie za podpowiedziami demona. Spójrz na samego siebie, zauważ, że każda zła podjęta przez ciebie decyzja obciąża twoją własną duszę ogromną ilością grzechów cudzych. Czy chcesz być potępiony na wieki? Nie myśl głupio, nie ma dla ciebie nieba z automatu, ty jak każdy człowiek musisz sobie na niebo zasłużyć całym swoim życiem. Jako mój biskup, szafarz wszystkich sakramentów świętych, w jaki sposób pełnisz swoją rolę, funkcję, swoją posługę? Czy każesz obsługiwać siebie innym jak psu, a sam w zamian zdzierasz z podwładnych mamonę? Każdy twój krok, każdy gest będzie przez Jezusa rozliczony. Choć każda osoba Trójcy Świętej ma władzę sądzenia was, to cała Trójca Święta zdecydowała powierzyć wasz los w ręce Jezusa, bo to On was wykupił z mocy świętej, Bożej sprawiedliwości, ceną swojej świętej krwi. Gdzie o biskupie i kardynale są twoje zasługi, wysiłki, twoje modlitwy, posty i umartwienia? W piątki nie jadasz mięsa i nazywasz to postem? Przecież to jest zwykła wstrzemięźliwość. Kto dał ci prawo nadużywania dyspensy, a zwłaszcza dyspensy od Bożych przykazań?
Gdzie twoja werwa, zapał i animusz? Starzejesz się, lat ci nie ubywa, za niedługi czas staniesz na sądzie Bożym, z czym przyjdziesz? Swoje decyzje dość często wydajesz w oparciu o mistrzowski plan zniszczenia Kościoła Świętego od wewnątrz. Czynisz to po części świadomie, odpowiesz za to na sprawiedliwym sądzie Bożym. Jesteś pełen wad, grzechów i ułomności, czy takimi jak ty byli apostołowie Jezusa i tych, których oni ustanowili biskupami? Wydając swoje decyzje boisz się krytyki nuncjusza i wyżej w hierarchii położonych, czy chcesz razem z nimi pójść do piekła na wieki? Jeżeli masz styczność z masonerią, czy słuchasz ich rad i nakazów? Czy uznajesz wszystkie prawdy wiary? Czy wątpisz czasem w istnienie piekła i szatana? Kiedy ostatnio uczestniczyłeś w egzorcyzmach? Boisz się? Czego? Z jakiej przyczyny ustanawiasz świeckich szafarzy i szafarek Komunii Świętej? Czyniąc ten krok, zablokowałeś powołania, czy zdajesz sobie z tego sprawę? Wiele jeszcze można pytań zadać, lecz czy ty jesteś ignorantem? Jeżeli się nie nawrócisz, nie odwrócisz się od zła, które czynisz, bardzo trudno będzie się tobie zbawić. Tych z was o biskupi i kardynałowie, którzy należycie do masonerii P2 pytam, komu służycie? Czyje rozkazy wypełniacie? Kto wam pozwolił realizować mistrzowski masoński plan zniszczenia Kościoła Świętego od wewnątrz? Czy szatan to, co obiecał, kiedyś wypełnił? Czy jedynie na władzy i na mamonie ci zależy? Zamiast realizować mój plan, moje zamiary, realizujesz plan likwidacji Kościoła. Fakt, że do struktur Kościoła doszedłeś przez działanie masonerii lub jakiejś agentury, nie zmienia faktu, że jesteś prawdziwym kapłanem Boga. Czy myślisz, że szatan da ci niebo? Może ci dać tylko to, w czym sam jest, zaproponować ci pobyt w miejscu wiecznej pokuty, w jeziorze ognia i siarki, w piekle. Jesteś głupcem, bo idziesz za kłamcą. Czy takimi byli apostołowie Jezusa? Z chęcią i miłością dla mnie umierali i w moje imię. Co z tobą będzie po śmierci? Zdasz sprawę z każdego słowa, z każdego czynu, gestu, zamiaru i intencji. Ja to wszystko znam, niczego przede mną nie da się ukryć. Obecnie w tym stanie, na 100 z was umierających, aż 94 idzie do piekła na wieczne potępienie. Uświadamiam wam, o biskupi i kardynałowie, jesteście najcenniejszym łupem diabła. Kochane dzieci Boże, pragnę prosić was o wasz trud i wysiłek włożony w ratunek tych wybranych. Ja chcę ratować każdą duszę kapłańską, każdego szczebla. Wszelka wasza pomoc nie będzie niezauważona, widzę i notuję każdy wasz gest, każde wasze słowo. Oddając wszystko do Bożego skarbca, to Maryja zeń może wyjmować wasz dar i ratować tych, o których by wam nie przyszło do głowy, że trzeba ich ratować.
Często bywa, że do was dobiera się szatan, zwłaszcza do tych, co dają wiele od siebie. Demon was zniechęca, odstrasza, a czasem straszy, lecz bez mojej woli i zgody nic wam nie zrobi. Dałem upadłym aniołom pewną swobodę do działania. Dlatego wykorzystują każdą możliwość, aby kusić, zwodzić i wabić, kogo tylko zdołają. Cieszy mnie ostatnia akcja modlitewna, pokutna, lecz mówię wam i powtarzam, chcę w Polsce takiego stałego działania. Chcę, aby każda parafia w Polsce stała się taką, jak ta w Medjugorje, na jej wzór. Żądam wypełnienia tego, co wczoraj mówił do żywego płomienia Jezus, mój boski Syn. Gdy się dostatecznie postaracie, możecie jako kraj i naród uwolnić się od tyranii szatana i być wierną gwiazdą pośród narodów. Jeżeli jednak niewielu się nawróci, nadal będziecie kroczyć drogą szatana, nie zrealizujecie żądań, wówczas spadnie na Polskę bicz, który może pozostawić was jakieś 20%. Nie chcę was straszyć, lecz lojalnie ostrzegam. Im więcej was się modli i pości, tym szybciej będzie wygnany szatan z Polski. Jeszcze raz was proszę, abyście jednoczyli się na wspólnej modlitwie, poście i ofierze, a wszystko ofiarujcie do Bożego Skarbca. Staram się o was, walczę o wasze względy, lecz mało kto zwraca na mnie swoją uwagę. To mnie o wiele, wiele bardziej zależy na waszym szczęściu i radości, aniżeli wam samym. Odrzućcie precz od siebie wszelkie zło. Kto z was jeszcze nie oddał się w Bożą niewolę miłości Trójcy Świętej, niech to uczyni teraz. Niczego na tym nie traci, a zyskuje potężnego sojusznika, moc i potęgę Trójcy Świętej, która chce walczyć ze złem, które was otacza i pokonuje. Kochane dzieci światłości, miłe mojemu świętemu, ojcowskiemu sercu, kocham was i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do was zaufania, z miłością wykonujcie to wszystko, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą. Kocham was, bo mam dla was wiele miłości, więcej niż dla innych stworzeń. Pouczajcie wiernych o grzechach, o właściwym przyjmowaniu i uczestniczeniu w każdym z sakramentów świętych. Licznym letnim w wierze osobom nie spodobają się te zmiany i będą chcieli nadal funkcjonować tak, jak dawniej. Pozwoliłem wielu osobom na wizytę w piekle, czyśćcu, niebie. Niektóre z tych osób już umarły, lecz jeszcze wiele z nich żyje. Niechaj każdy kapłan daje przykłady i pouczenia o tych wszystkich rzeczywistościach i by opisywali to wszystko, co prowadzi dusze ludzi do wiecznego potępienia. Nie chcę nikogo potępiać, jednak wybór należy do was. Pragnę, aby jak największa liczba wiernych zdecydowała się przystąpić do niewolnictwa Maryi lub niewolnictwa Trójcy Świętej przez Niepokalaną.
Takie dobrowolne oddanie się siebie samego, całego swojego życia, mienia i tego, czym się dysponuje, zarówno materialnego jak i duchowego, sprawi, że będzie mogła być wypełniana wola Boża w ich duszach w 100%. Chcąc rozpalić swoją wiarę, pobudzajcie ducha czytając wiele budujących lektur oraz wiele innych pobożnych materiałów, które wzmocnią w was nadzieję i pomnożą w was Bożą miłość. Chcąc normalnie żyć i funkcjonować, musicie zmusić siebie samych do wielkiego wysiłku, do usilnej pracy nad sobą, a także dla dobra innych osób. Pragnę, aby każdy rozumny człowiek nigdy nie był samolubny i zawsze szukał w innych symptomów Bożej miłości. Nigdy nie bądźcie pamiętliwi, zawsze wybaczajcie swoim winowajcom, nigdy nie chowajcie do kogokolwiek urazy. Pragnę, aby każda osoba wcielała w swoje życie ideały prawdziwej miłości, z hymnu świętego Pawła Apostoła. Kocham was niezmiernie, o moje słodkie, umiłowane stworzenia, i z miłością przytulam was do wnętrza mojego ojcowskiego serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ufajcie do końca swojemu niebieskiemu Ojcu. Czy stać jest was na to? Jak bardzo wy mnie kochacie? Czy na tyle, aby posłuchać tego, o co was tak bardzo proszę? Pozwólcie mi działać w was, ale i poprzez was do woli. Nie rańcie Bożego serca waszymi grzechami, swoimi występkami, opamiętajcie się. Chcę wam pomóc i umocnić was, czy mi na to pozwolicie? Czy mogę na was liczyć, na wasz dobry, pozytywny odzew? Ile serca włożycie w miłość do Boga? Co mam jeszcze uczynić, aby zachęcić was do kroczenia drogami zbawienia? Nie rańcie mojego serca swoimi grzechami, waszymi występkami. Ja mimo wszystko, pomimo waszej krnąbrności, bardzo mocno was kocham. Bóg Ojciec.